Dzisiaj porozmawiamy o języku, w którym firmy mówią o prawdziwych sukcesach. To jest język marż. Słyszymy często, spółka ma wysokie marże albo marże spadają. Ale co to tak naprawdę znaczy? Dla przeciętnej osoby to często czarna magia finansów, a to przecież klucz do zrozumienia, czy nasza ulubiona kawiarnia, producent telefonów czy sieć supermarketów ma się dobrze, czy może walczy o przetrwanie. Rozłożymy to na czynniki pierwsze. Będzie jak z cebulą. Zaczniemy od zewnętrznej warstwy, czyli od marży brutto. Potem przejdziemy do mięsa, czyli do marży operacyjnej. Na koniec dotrzemy do sedna tego, co ostatecznie wpada do kieszeni właścicieli, czyli marży netto. I najważniejsze, sprawdzimy, czy te marże się rozszerzają, czy kurczą. Porównamy je z historią i konkurencją, bo wysokie i rosnące marże to nie tylko sucha liczba. To opowieść o wysokiej sile cenowej, o firmie, która ma przewagę, która dyktuje warunki na rynku. Zacznijmy od podstaw. Każda firma bierze surowce, pracę, energię i tworzy produkt lub usługę, którą potem sprzedaje. Różnica między tym, za co ona to sprzedaje, a tym, to właśnie marża brutto. To nasza pierwsza zewnętrzna warstwa. Weźmy przykład realnej spółki odzieżowej firmy L P P, która ma marki takie jak Reserved, Cropp czy House. Załóżmy, że bluza Reserved kosztuje dwieście złotych. Bezpośrednie koszty jej wytworzenia, czyli materiał, fabryka w Azji czy transport do magazynu, to może być osiemdziesiąt złotych. Marża brutto L P P na tej bluzie to dwieście złotych minus osiemdziesiąt złotych, czyli zostaje nam sto dwadzieścia złotych. A jak to wychodzi w procentach? sto dwadzieścia złotych podzielone przez dwieście złotych razy sto procent wychodzi sześćdziesiąt procent. Czyli w rzeczywistości marża brutto L P P utrzymuje się na wysokim poziomie około pięćdziesiąt siedem do sześćdziesięciu procent. To znak, że model biznesowy oparty na globalnym sourcingu i silnej marce jest podstawowo bardzo opłacalny. Ale to dopiero początek, bo L P P to nie tylko materiały i fabryki. To także czynsz za setki salonów w galeriach handlowych, pensje dla tysięcy pracowników, potężne kampanie marketingowe czy koszty I T. Te wszystkie koszty nie są bezpośrednio związane z uszyciem jednej bluzy, ale firma nie może bez nich funkcjonować. To koszty operacyjne.
I tutaj przechodzimy do drugiej, głębszej warstwy. Marży operacyjnej. To jest mięso wydajności firmy. Pokazuje, jak efektywnie zarządza ona swoim głównym biznesem po uwzględnieniu wszystkich kosztów operacyjnych. Dla L P P od wysokiej marży brutto trzeba odjąć te wszystkie koszty operacyjne. W efekcie marża operacyjna L P P w dobrych latach oscyluje wokół czternastu do szesnastu procent. Co to tak właściwie znaczy? Z każdej złotówki przychodu ze sprzedaży ubrań, po opłaceniu absolutnie wszystkiego, marketingu, wynajmu, logistyki czy pensji, na zysk z operacji zostaje około czternaście do szesnastu groszy. To już jest konkretna miara efektywności całej maszyny biznesowej. I wreszcie trzecia, najgłębsza warstwa. Marża netto. To już jest czysty zysk, który trafia do akcjonariuszy. Dlaczego? Bo są jeszcze podatki, odsetki od kredytów czy jednorazowe zdarzenia. Marża netto pokazuje finalny wynik. L P P po odjęciu od zysku operacyjnego podatków i kosztów finansowych zatrzymuje dla akcjonariuszy marżę netto na poziomie około jedenaście do trzynastu procent. Czyli z każdej złotówki przychodu ostatecznie w kieszeni właścicieli zostaje jedenaście do trzynastu groszy. To jest imponujący wynik w handlu detalicznym. Ale teraz, kiedy już znamy te trzy poziomy, przejdźmy do najciekawszego trendu. Czy te marże rozszerzają się, czy kurczą i co to tak naprawdę oznacza? Wyobraźmy sobie, że kolejnym przykładem będzie K G H M. Spółka wydobywa miedź. Jej koszt wydobycia jednej tony miedzi jest względnie stały, ale cena miedzi na giełdzie w Londynie mocno się waha. I teraz mamy scenariusz pierwszy. Gdy cena miedzi rośnie z ośmiu tysięcy do dziesięciu tysięcy dolarów za tonę, a koszt wydobycia pozostaje na poziomie sześciu tysięcy dolarów. Marża brutto K G H M eksploduje. Rośnie z dwóch tysięcy dolarów do czterech tysięcy dolarów. To jest klasyczny przykład rozszerzania się marż napędzanego zewnętrzną siłą cenową. W tym przypadku rosnącą ceną surowca na rynku globalnym. A teraz scenariusz drugi. Gdy cena miedzi spada do siedmiu tysięcy dolarów. Marża brutto kurczy się do zaledwie tysiąca dolarów. Nawet jeśli K G H M zoptymalizuje koszty operacyjne, marże i tak spadną. To trend kurczenia się marż pod wpływem czynników makroekonomicznych, na które firma ma ograniczony wpływ. A teraz przykład firmy, która sama generuje siłę cenową. Spójrzmy na Play.
Na konkurencyjnym rynku telekomunikacyjnym, gdzie usługi są dość podobne, marże operacyjne są zwykle niskie. Play przez lata konkurował agresywnymi cenami, co mogło trzymać jego marże w ryzach. Jednak firma, która buduje wyjątkową wartość, jak Apple, ma marże operacyjne sięgające trzydziestu procent. Dlaczego? Bo sprzedaje nie komunikatorem, a statusowym, zintegrowanym ekosystemem. Klient jest mniej wrażliwy na cenę. Gdy Apple podnosi cenę iPhone'a, jego marże mogą się dalej rozszerzać. To esencja wysokiej własnej siły cenowej. Teraz mamy porównanie z historycznymi poziomami. Spójrzmy na C D Projekt. Po mega sukcesie Wiedźmina trzy jego marże netto były bardzo wysokie. Potem przyszły koszty rozwojowe Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i trudny start gry. Marże mocno spadły, a nawet były ujemne. Kurczenie się marż w czasie było odzwierciedleniem problemów operacyjnych. Dziś po odbudowie obserwujemy, czy marże wracają do historycznych, wysokich poziomów. Drugi przykład Procter and Gamble. Pomimo zmiennych warunków rynkowych przez dekady utrzymuje stabilnie wysoką marżę operacyjną, około dwadzieścia procent. To znak niezwykle trwałego modelu biznesowego opartego na sile marek konsumenckich. A teraz weźmy rynek detaliczny w Polsce. Marża operacyjna Dino na poziomie około dziesięć do jedenastu procent, która jest znacząco wyższa niż marża Lidla czy Biedronki. Dlaczego? Dino ma przewagę operacyjną, mniejsze sklepy w tańszych lokalizacjach i niezwykle wydajna logistyka. To pokazuje, że nawet w niskomarżowym handlu spożywczym można budować wyższą rentowność. A teraz porównajmy Orlen i małą, niezależną stację benzynową. Orlen dzięki skali, zaawansowanej rafinacji i obecności w segmencie detalicznym ma szersze możliwości obrony marży, gdy ceny ropy spadają. Mała stacja jest dużo bardziej narażona na kurczenie się marż w trudnych czasach. A teraz podsumujmy to wszystko w punktach. Marża brutto to pierwszy test, czy Twój produkt ma podstawową opłacalność. Po drugie, marża operacyjna. To prawdziwy test sprawności i siły modelu biznesowego. Po trzecie, marża netto. To ostateczny rezultat dla akcjonariuszy. Trend rozszerzających się marż to znak, że firma zyskuje na sile lub korzysta z korzystnych warunków. Po piąte, trend kurczących się marż.
To symptom presji na rentowność. Po szóste, wysokie marże w porównaniu z historią pokazują trwałość przewagi. Po siódme, wysokie marże w porównaniu do konkurencji to dowód na posiadanie rzeczywistej, mierzalnej przewagi operacyjnej, brandowej czy technologicznej. I teraz, gdy usłyszysz w wiadomościach, spółka X odnotowała rekordowe przychody, zatrzymaj się na chwilę. Pytaj nie o przychody, ale o marżę. Bo firma może sprzedać dwa razy więcej, ale jeśli robi to z niską i kurczącą się marżą, to tak naprawdę ciężej pracuje za mniejszy zysk. Prawdziwym czempionem rynku nie jest ten, który najwięcej sprzedaje, ale ten, który potrafi z tej sprzedaży zatrzymać dla siebie jak najwięcej. Przez długi czas i ma moc, by o tym decydować. Jak Apple, jak L P P w swoim segmencie, czy jak Dino. To właśnie tę dramatyczną i fascynującą opowieść o przewadze konkurencyjnej piszą codziennie liczby zwane marżami. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Lajki i subskrypcje jak zwykle mile widziane. Cześć.